Ty się na pewno dobrze czujesz? <laughs> Ja nie mogę. <laughs> Ej, masz, ej, zobacz, ej, zobacz, ej, zobacz, ej, Trzmiel.
Co?
Zobacz imp, e, ustawienie imprezy, czy masz zawsze zezwalaj dźwięk.
A czemu?
No, żeby ci na live było słychać dziś, e, dzisiejszym.
A może ja nie chcę słyszeć siebie?
Weź sprawdź.
Mam zezwolenie.
No, za, zawsze zezwalaj.
Aha.
Okej, to zostaw. <laughs> Co to, co ty wypra... Co ty za, za dźwięk w ogóle wydajesz? Trzmiel! Ja pierdzielę. <laughs> Już? Ja le lepiej już? Biedny trzmiel, biedny.
Co to jest za gra w ogóle? Nowa gra. Oczywiście, że na wysokim, ja to nie jestem. To jest chyba ta gra za darmo.
Ej, co to było? Co to były za dźwięki, jeśli się mogę spytać? Ale co to, co to, co to, kurde. No nie da dojść do słowa. A jaki to jest rodzaj dźwięku, debilu?
Ćmielowy.
Przecież Trzmiel tak nie robi.
<laughs> Robi kro.
<laughs> Widać, że, że dawno...
A jak mówi ćmiel? Wiesz jak mówi, wiesz jak mówi ćmiel?
Jak? To chyba alarm bojowy. Widać efekty nie, niegrania ze społeczeństwem.
I tam wystarczy C S.
Ale w C S do nikogo nie gadasz ani nic.
Jak to nie gadam?
Do kogo? No do mnie tylko.
Że pizdo daje... Wy, wydzieram, wydzieram się na jakichś głupich randomów, co nie umiem grać.
<laughs> O ja.
Ej, ale na pewno jesteś zdrowy psychicznie? Hmm. Odpowiedź jest prosta. <laughs> Ja nie mogę. <laughs> Tobie szajba już odbije na początku. <laughs> A to już śmiech. Ty to może w psychiatryku wylądowałeś, co?
Ja się cieszę, że pani prezes wraca.
E, dobrze.
A będzie znowu musiał mówić pani prezes. <laughs>
O nie! Zaczyna, nie, ja już to pamiętam, nie, ja już to pamiętam. Ja już pamiętam, pani prezes, no ja już to pamiętam, no tak. Tak, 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 ja już to pamiętam, ja już to pamiętam, no. A film jest z tego, no nie? Tak, ch- chyba tam prawie godzinny z tego. Boże, tak, ja to pamiętam.
To a co pan robi?
Ja to pamiętam. Jak ty byłeś kiedyś moim ochroniarzem, e, albo kiedyś ja byłem twoim, e, nie, nie, nie taksówkarzem, tylko e, ochroniarzem.
Aha.
Boże, to wszystko pamiętam. Ja to wszystko pamiętam.
Dobrze, że pamiętasz.
A mogę zapomnieć?
Nie.
Czemu?
Bo dostaniesz bana w G T A.
Nie, nie da się od gracza dostać bana w G T A.
Można, można. Mam kontakty.
No to pokaż. <laughs>
No co mam ci pokazać?
Kontakty.
Kontakty? Nie wiem. w w w kropka kontakt kropka p l
<laughs> To jest strona. To teraz to jakbyś podawał stronę internetową.
w w w kropka x n x x x x x Pamiętasz?
Nie.
<laughs>
Czekaj, obraz złożony. No.
Zobaczmy, co ja kiedyś z tobą pisałem. Jezu, w ilu ja grupach jestem. Opuść. Opuść, opuść.
Ile jesteś w grupach?
Jezu, czy ty musisz na jakieś głupie grupy?
Bo to było dawno pewnie.
Jakby co, to moje drugie konto. trzydziesty trzeci pierwszy dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
A pamiętasz, jak kiedyś mi wysłałeś diamenty? Na ka- e, e, ja prawie to uwierzyłem. Takie, e, no.
E, ty mi wysłałeś, że ty masz diamenty, a on był chyba styczeń, no i powiedziałeś, ja tak, jak to? Przecież już nie ma diamentu, nie? A ty mi, a ty mi takie wysyłasz diamenty, ja takie, what the fuck, dobra, robię z tobą. A ty, e, jak zrobiliśmy...
Ej, a w ogóle, ej, a w ogóle wiesz, że... Właśnie mi się wiesz, że na mnie Kapitan Bomba jest obrażony?
Co?
Wiesz, że na mnie Kapitan Bomba jest obrażony?
Czemu?
Bo mu kiedyś wbiłem na sesję i zacząłem na niego się drzeć.
<laughs> A czemu?
Nie wiem. Wkurzył mnie.
A czym cię wkurzył? A myślałem, że pan Paweł cię wkurza.
O, o, o Jezu, przypomniałeś mi o nim.
Jak ty mi przypominasz, to ja też nie muszę. Ale że pan Paweł to jest legenda tego kanału.
Eee, za niedługo już nie będzie.
No jak przebijesz e, jego film w wyświetleniach, to może. Co jest? <laughs> Opuścił. O Boże. Drodzy widzowie, to był powrót Trzmiela. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Do live'ów i odcinków. Do usłyszenia.